Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na nieco spóźnione podsumowanie poprzedniego miesiąca. Co się działo na kanale w listopadzie? A dość sporo, ponieważ filmów było aż szesnaście, czyli dużo, dużo więcej niż chociażby w miesiącach wakacyjnych. No i te podsumowania miesiąca przede wszystkim są dla osób, które nie mają czasu regularnie zaglądać na mój kanał, a tutaj od razu wiecie, co działo się w danym miesiącu i możecie przejść do najbardziej ciekawych Waszym zdaniem filmów, czyli myślę, że tego typu podsumowania będą bardzo przydatne. I jako pierwszy film pojawiła się recenzja niedrogich słuchawek na U S B marki Somic, model G dziewięćset czterdzieści jeden. Lekkie, proste, dość niedrogie słuchawki na U S B. Jeśli czegoś takiego aktualnie szukacie, to może Was ta recenzja zainteresować. Następnie była myszka Genesis Krypton dwieście dziewięćdziesiąt, czyli niedrogi, wygodny gryzoń do wyboru w dwóch wersjach kolorystycznych, przyzwoita myszka dla średnio wymagających graczy. Pojawiła się także wypasiona wersja słuchawek Eksa E dziewięćset z dopiskiem Pro, czyli bardzo wygodne słuchawki z padami z Memory Foam, z jednym z najgłośniejszych mikrofonów, słuchawki wieloplatformowe, ponieważ podłączane albo przez U S B, albo poprzez mini jacka. Tak więc ciekawa propozycja, jeśli szukacie słuchawek wieloplatformowych. Sharkoon Skiller S G K trzy White, czyli nowa wersja kolorystyczna znanej i lubianej klawiatury Sharkoona, jednego z najbardziej solidnych mechaników na rynku, dostępnych w takiej średniej półce cenowej. W tym filmie macie chociażby porównanie świecenia wersji białej z czarną. Najnowsza myszka od S P C Gear, czyli Gem Plus, także była przetestowana u mnie na kanale. Wysokiej jakości gryzoń z bardzo precyzyjnym sensorem, do tego niezwykle lekki. Myszka zdecydowanie dla bardziej wymagających graczy. Nie zabrakło także nowego fotela od Genesis, czyli Nitro sześćset pięćdziesiąt. Wygodny fotel o ciekawym kształcie. Jeśli szukacie aktualnie fotela, to też warto tą recenzję zobaczyć. Następnie pojawiły się moje nowe głośniki, czyli zestaw Edifier S trzysta sześćdziesiąt D B. Bardzo duży upgrade stanowiska, ponieważ zastąpiły głośniki, które stały tu ponad trzy lata. No i głośników o tak dużej mocy wcześniej w studio jeszcze po prostu nie miałem. Sharkoon Skiller S G K sześćdziesiąt, czyli nowy flagowiec Sharkoona, klawiatura, która dopiero tak na dobrą sprawę będzie wchodziła do sprzedaży, a u mnie już macie dokładną recenzję. Następnie kolejna propozycja, jeśli chodzi o recenzję myszek dla osób, które nie lubią przepłacać, czyli myszka marki REAL-EL R M pięćset pięćdziesiąt pięć. Wygodna, niedroga, ale bardzo podstawowa myszka. Kolejna recenzja, jaka się pojawiła, to była podkładka marki S P C Gear Endorphy Cordura w wersji Speed X L, czyli duża podkładka na całe biurko, Wykonana z materiału bardzo dobrej jakości, zdecydowanie jedna z najlepszych jakościowo podkładek dostępnych w sprzedaży. dwa i pół tysiąca filmów, właśnie taką liczbę pokazał licznik jakieś dwa tygodnie temu, o czym Was poinformowałem w postaci osobnego filmiku. I w tym momencie duże podziękowania dla wszystkich stałych widzów, ponieważ gdyby nie widzowie, gdyby nie wsparcie widzów, no to na pewno takiej ilości filmów na kanale by nie było i nie miałbym motywacji do tworzenia kolejnych. Tak więc te dwa i pół tysiąca filmów to jest tak naprawdę w dużej mierze też Wasza zasługa, a nie tylko mój udział. Somic E dziewięćdziesiąt pięć X to słuchawki w systemie True Surround, co oznacza, że nie jest to żaden wirtualny, software'owy dźwięk, a faktycznie słuchawki mają po kilka małych głośniczków w każdym nauszniku. Słuchawki jak na ten typ w dość przystępnej cenie, ale wszystkiego o nich dowiecie się właśnie z tej recenzji. Pojawiła się także recenzja słuchawek typu T W S. Były to słuchawki od Nateca. Soho T W S to dość niedrogie, ale bardzo podstawowe słuchawki. Nowa myszka i to bezprzewodowa myszka od Genesis, czyli Zircon pięćset pięćdziesiąt, która w testach sprawdziła się naprawdę dobrze. Myszka bez kabla, leciutka, przyzwoity sensor. Jeśli czegoś takiego aktualnie szukacie, to koniecznie sprawdźcie tą recenzję. No i nowa marka na kanale, czyli Cherry M X, legendarna marka, której klawiatury ostatnio zacząłem testować. I na pierwszy ogień poszedł dość zaawansowany model Cherry M X Board osiem zero R G B. I tutaj na pewno można powiedzieć, że jest to produkt najwyższej jakości, natomiast po więcej zapraszam do recenzji. No i ostatnia recenzja, która zamykała listopad, to była prezentacja uniwersalnego stojaka do kierownic, który sobie sprawiłem do mojej kierownicy, tak żeby po prostu wygodnie się grało. Takich stojaków do wyboru macie więcej. Tak więc w ten sposób wyglądał listopad na moim kanale. Całkiem dużo się działo. W grudniu myślę, że będzie jeszcze lepiej, a raczej już jest lepiej, ponieważ wiecie, że pierwsze filmy już się pojawiły. W tym także jest konkurs, na pewno nie ostatni w tym miesiącu, więc warto uważnie śledzić kanał. Tak więc jeszcze raz dziękuję wszystkim stałym widzom za to, że oglądają moje filmy, że wspierają mnie właśnie poprzez oglądanie, komentowanie, dawanie łapek w górę i udostępnianie filmów. A jeśli oglądają te osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, to myślę, że naprawdę warto zasubskrybować, ponieważ z każdym miesiącem staram się, żeby tych treści na kanale było coraz więcej, żeby były jak najbardziej ciekawe i żeby była duża różnorodność. Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się.